Siemaneczko z tej strony Antyki. Witam was po raz kolejny w odcinku z plagi. Nie składam wam życzeń jeszcze noworocznych, bo mam nadzieję, że nie jest to ostatni odcinek w tym roku, ale muszę się śpieszyć i dosyć szybko to nagrać. Więc bez zbędnego pitolenia przechodzimy do naszej rozgrywki. Chciałem sprawdzić ile już mamy godzin przegranych, ale to tam gdzieś gdzieś to tam się sprawdzi. No mówię, naprawdę nie mamy teraz czasu. Chcę to szybko nagrać. Jeśli ktoś pije, energetyki a nie polecam, jest nowy monster od Louisa Hamiltona i smakuje jak brzoskwiniowe Piccolo. Naprawdę jest bez cukru. Mistrzostwo świata. W poprzednim odcinku opuściliśmy matkę i Lukasa. No i co, i podążamy chyba szukamy tej wyspy, żeby nasz brat Hugo

...w ratowników medycznych. Czy to twoja rynka? Tak. wyglądają jak rynka. To jest z dwoma Wiesz co... Myślę, że Widziałem to... Widać. na w laboratorium, w laboratorium. Tak, to jest o kurde ale mamy ten przepaskę w feudalnej Japonii. O o, coś się dzieje, Sugo Co on już tak miał? A dobra, myślałem, bo wiecie, już na szyi tam na ręce. Znajdź drogę na wybrzeże. W ogóle mamy kuszę, nie mam nadzieję, że jakoś nam się nie wiem, uda nauczyć robić bełty i będziemy z niej strzelać po prostu na odległość. No to jest bardzo fajna opcja. No mimo że mamy tą naszą, wiecie, mm, tą naszą procę. Dobra, czekajcie. A, droga jest tam.

Dlaczego mi się wydaje, że coś się zaraz odwali? Oh, no, nie press, nie press, nie press, A. no dobra tam są jakieś coś tam było widać czerwonego. Co to jest? Dobra, chodź.

as they seek mercy in these times of darkness and receive the prayers of the weakest amen amen, amen. amen. you can go now thank you amen huh? amen doesn't mean thank you you know ah <laughs> let's talk to him vitai hello oh hello and welcome you're new here Yes. Well, actually we're a bit lost. And where are you going? Not to Rome, I would assume. No, we're looking for an island. It has two teeth, and there's a bird, and a small lake, and flowers. It's probably an island with two large mountains. We were told you could help us find it. Not from memory. But I have an old map of the Mediterranean Sea somewhere. Do you want to have a look? Yes, thank you. That'll be perfect. Good people! What's going on. We're looking for a boy and a girl. The girl has killed several soldiers. She's armed and dangerous. By order of Count we're searching this camp. I know a guilty look when I see one. But whatever you've done, I won't give up a child. Come with me. Hey, spoko. W końcu To get you out of the camp. Follow me closely. Try to blend in. What's going on? Make way! Clear your tents! They're looking for someone. Cooperate, and no harm will be done. Please, don't hurt us. We haven't done anything. Any We're new pilgrim to to interlopers? <sighs> There's new people coming every day, you know. Will people tell us? No, but I hope you'll make amends. I'm trying. We're all judged, eventually. Jest napięcie, nie, jest napięcie. Dzieci, nie jest dzieci, i mały chłopiec. Nie jestem pewien. Jest tak z nas teraz tak wielu. problem. Hide that car before they zobaczą you. Ja Let's go and see. You heard him. Be on guard and keep your eyes open. Good idea. Do we go now, Amicia? Not yet. Wait, signal. Mm -hmm. Hey, you, it's me. How long have you been with this procession? The way's clear. Come, calmly. Let's go. Huh? <gasps>

Dobra, Hugo wstał. O, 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 się... Dawaj, emisja, wstawaj, lecimy. No, myślałem, że będziemy tak sobie iść spokojnie, generalnie nie. Gonią nas żołnierze, chcą nas zabić. Dobrze. O. Wszedłbym tam na górę. Nie wiem, czy możemy teraz to zrobić, ale sprawdźmy. Na szybko, czy my coś możemy ulepszyć? O, matko, my nic nie mamy, nie? Dobra, chodź młody. Czy tam są jakieś skrzynie do otwarcia? Mm, bo stoimy chyba słabo z zapasami. Tam na górze jest, ale nie mam jak tam wejść w tym momencie. Więc chodźmy dalej. Dobra, tutaj nie.

Jasna cholera, no. Mogliśmy nie wychodzić. No nic, będziemy musieli to chyba zagrać jeszcze raz, bo. też nie mam czym go zakłuć nawet. Ja pierdzielę. Jak myśmy tu weszli w ogóle? Mhm. Dobra. Rozpocznij sekcję ponownie. No nie możemy inaczej po prostu. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Czego użyć? Nie wiem jak. Użyjmy tego. За много скрадания еще. A, tutaj nie możemy tej mocy użyć. Nie wiem, może uda nam się zwiać tutaj. Tak, tak, tak. Wow. Dobra, mam pewien pomysł.

Nie, dobra, słuchajcie, no zrobimy to w kolejnym odcinku, bo niestety nie mamy czasu. Ten będzie bardzo krótki, bo musiałem powtarzać kilka tam. Te misje musiałem powtarzać, bo po prostu cały czas nas odkrywali. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca. Trzymajcie się i do następnego, cześć.